Units in vicinity,
Siemanko. Meszek się zagramy w Need for Speed, na ulicy, bo warto dojechać, ale chyba będziemy mieli pościg policyjny niestety.
Suspect vehicle until finding sports car.
No widzę, że mi level troszeczkę spadło. Ale jak mówiłem, to są. Ja chciałem tu dojechać. Na tę eliminację. Szkoda, że nie zrobimy też gotówki za kamienie milowe. Kurde! Dobra, no to robię ten kamień milowy, nie?
I got that reported party on view, code 3 chase, the driver spotted me.
Odepnij to.
I'm gonna need some code 3 cover, nothing seems to be working.
10-4, Charlie 4.
To jest tylko 600.
I've got ground units clearing up and en route.
Wykroczenia drogowe.
Dispatch, I need 1038. Racer just took out another car.
Kilo wykonane to jest koszty wyścigu i notowania, więc to nie jest jakieś głupie.
Code 6, I'm slowing down. I'm forcing him off the road.
No tak mówiłem, to jest level pierwszy, jest to trzeba się namęczyć.
This ain't gonna work for me. Dispatch, I need a roadblock started.
Negative, Charlie 4. 5-1 advises hold off on your request.
To trzeba się namęczyć.
Please stand by.
I need that roadblock now. Suspect's gonna get away unless we jump on it fast. Come
To jest kod pierwszy, ja pierwszy raz będę widział tego bloka. To jest iber rzadkie.
Dispatch, I need more backup.
Jest 1 do miliona.
Roger that, Charlie 4. I've got ground units clearing up and en route.
Za same skasowanie radiowozów jest sporo. Jeszcze się nie nauczyłem do końca. Kurde, będę musiał doliczyć te
Let's give him a little space.
Mówię. I sporo za rozwalenie radiowozu.
We need another unit out here as soon as you can.
No i jeszcze drugie po 2013 tysięcy.
We just lost a car. Bravo 2-1. That guy's out. I'll call it from here.
No już tego teraz zaraz rozwalę. Trzeba dobrze uderzyć.
1026, he just sideswiped my car.
Może 3000 już mamy. Chyba jeszcze drugie tyle. I będziemy to już mieli. Już wiem, gdzie ja to zrobię, dobiję. Mam pewien pomysł, ale troszeczkę ryzykowny.
2-1. Update when you can.
Zwolnię.
Having a hard time staying with him.
Spróbuję, żebym się silnie rozwalił.
Code 6 causing me a lot of problems.
I miazgę to raz.
MVA, repeat MVA, he just hit me.
Pewnie skasuję ich na czacy.
Gas pumps ignited.
Nie odwaliło, widzę ich do końca. Tu jest jeszcze jedna pułapka. Na wprost. I w nią wjeżdżamy, głupi.
Losing visual, I can't stay on him.
I to go sprzątnie. Po nie uda go zabić.
Lost visual, hold on.
I teraz się tu odbiję, bo tu jest...
Clap
No taka, że jaja robisz.
He just blew by, I'm on him. My cover's gone, can you start anyone else up?
Można też ich robić, też ich na speeda.
This is Echo 12, just north of Chase, closing in now. I'll be down the road. This is Charlie 299 to your screen. I'll be there in 30 seconds. He's cut.
I położony.
Attention units on the code 3 chase. Suspect was last seen eastbound on Stadium Boulevard.
I zrobiliśmy to za pierwszym razem. Nie wiem się, że to zrobiłem.
Containment to be set up a 10-block radius. Stand by for updates.
Czyli jeden notowań.
Nice run.
All right, here's the deal. Razor's left the borough. He's racing in Rockport. To get to him, you gotta go through the ranks of the blacklist and clean out each area. There's three areas known as boroughs. This here's Rosewood. Camden Beach is on the coast, and Rockport is right after it. Unless you have enough rep, you can't get into the next level of racing. To do that, you gotta win. There's no second place here. Just keep plowing through your objectives till you can challenge a blacklist racer. I'll feed you more info as I dig it up. Later.
Znaczy jestem tutaj blisko tego, nie? Tych eliminacji, więc... Wiadomo, te ulepszenie się robi stopniowo, nie? Niestety tych samochodów też silnika się robi stopniowo. Ale już czuć moc. To już nie jest takie hop siup. Ale w zasadzie tutaj to widać i tylko jedynie pół ciała. I to jest tyle. Tysiące. Później sobie tą próbę czasową, bo te sprinty. O, mam Toyotę. To mamy Anglicę. No. To już jest ciutkę lepsze. No jeszcze nie mam nitra. Muszę na nitro trochę zarobić, a niestety nitro to jest... Ojej, to jest kurna drogie. No o tym mówię. Te boty się lubią po prostu przepychać. Znaczy, nie mówiłem. Na razie 3 wyścigi pod rząd mi się udało wygrać. No. Jak ja będę tak robił, to na nie wygram. No niestety. Albo ja mam za mało mocy. A raczej to wątpię. Po prostu błąd popełniłem i tyle. Tu jest skrót po prawej. No i wyżnęli. Boty.
Nie potrzebowałbym mi ten skrót. Bum. Bo jeszcze nie mam nitra. A tym bo nie miałem już nitro. Ściamcieliłem. Spieprzyłem. Spieprzyłem, bo nie miałem gdzie uciec. Tak naprawdę. Nie miałem już gdzie uciec. Kompletnie nie miałem już gdzie uciec. A tak kompletnie miałem gdzie uciec. Spieprzyłem. Ale to szybko odrabiam. Ale do czasu popełniam te też błędy, co umożliwia mi ich dogonienie. W tym skrócie będę musiał wcześniej zwolnić. Nie wierzę w to normalnie, to nie... Dobra, wiecie co? Ja to sobie tutaj powtórzymy, dobra? Zjebałem. Przegrałem i... Bo często wykonuję tego i... Spieprzyłem. To nie cały się rozumiem do końca. Powiem, że się była przepychanka. Uff, ja nie mogę tego skrótu używać. Muszę tu liczyć na prędkość i w ogóle... Właśnie o tym mówię. Te boty się lubią przepychać. Mam do tego duże skłonności. Uff. To jest mój refleks. Ja się już irytuję. Wiecie co, zróbmy inny wyścig. Ja muszę to przemyśleć. Ja zmienię po prostu wyścig na będzie na połowę czasu. Muszę mieć nitro. Ja muszę zrobić na nitro. Bez nitra ja tego nie zrobię. No myślałem, że znaczy źle. Tu no zmieniam wyścig po prostu. Jak jestem już wkurzony, to już mi nie idzie. Nie idzie. Mam tak, że jak zacząłem mieć porażkę porażką, chociaż jedna, to już robię się nerwowy. Popełniam bardziej błędy. O wiele większe błędy popełniam.
Trzykrotnie trzy błędy. Wtedy możecie też klawiaturę. Nie myślę, mam 200 mocy. To tu będzie ten, i będzie nadwyżka. Te wyzwania nie są takie trudne. Te w kampanii, ale te wyzwania, które robiłem prywatnie. No to tu to już jest problem. Te to są już cholernie trudne. Bo bardzo często mają te tak na styk. I w trzecim przypadku. No 300 ładnie. 300 km, niezła prędkość. I mamy kolejną bramkę. Minuty i mamy ostatni, tu już mamy praktycznie wygrane. Ja tam dojadę. I jest to już szybciej wbiję. Już się zamyka. Bo to mnie zamyka już. Dojeżdża do końca skali. I mamy prędkość praktycznie. Bum.
Hey, when you're being chased by the 5-0, take a look at your map. You'll see a bunch of icons. These are structures you can use to shake the cops off your back. You just smash into them, instant pursuit breaker moment. If the cops aren't damaged, they'll probably stop to render assistance. Trust me, they work.
O, do kijówki. Zmienimy troszeczkę inną tam. Zrobimy ten, a ten tor. O, już widzę, gdzie będę miał skrót. Gdzie będę wykorzystywał skrót, już widziałem na mapie. Już mam. Pominiemy. Zielony potem te też da się też pomijać. Mustang! Jego tu w ogóle nie było być! I tu oni się przepychają. Już widzę skrót, którym pojadę. O ile się w ogóle zmieszczę.
No i już wykorzystałem ten skrót. Tutaj bardzo dużo mi daje. Bardzo dużo mi dał. I rozpędzamy się coraz szybciej, szybciej. No i mamy 200. Teraz będzie pod górkę. Znaczy wybieram ten, ale bardzo często tu jest też ta... O właśnie, ta blokada tam z boku, czyli no. Pochłaniacz uderzeń. To jest swoją prędkość, a bardzo często ja bardzo często Jak ja to zrobiłem, to ja nie wiem. Kurde, trzy kółka, kurde, będzie ciężko. Bardzo często wykorzystuję właśnie trawę. Że się też robię też manualnie, zmieniam biegi. Po prostu bez gazu. I znowu gaz. No widzicie, jak ja się na tych wyścigach czasami denerwuję. Że nie popełnię błędu, a też i dla was, nie? Nagrywam. Dawaj, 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 dawaj. Jedziemy! Fuck! Fuck. To nie szkodzi. To jest błąd przy przejeździe. Gdyby inaczej, to bym już leżał. Czy on to zahamował? Willy! I siup. I już są już z tyłu. Puszczę tu klawisz. Na milimetry od bandy. Trzeba tu wykorzystać całą powierzchnię. Tak jest najlepiej wykorzystywać. Dobra, szósty bieg. Jem szóstkę.
Widzicie, co się stało, jak ja przyznałem to ten spowalniacz. To trzeba naprawdę dokładnie wypatrywać. To też są dość duże hitboxy. Jest! Udało się. I tam jeszcze jeden. Mam już opcje tuningowe tak zwane. O to i to. Kierowniczy na minus. Podwozie. Tam troszeczkę na plus. Damy na minus, a prześwit dam troszeczkę wyższy w razie jakby coś się tam trochę stało. Ja akceptuję. O tak. O to chodzi. Powrót. Wyścigi. Nie to, tylko to. Wolę to. O, tu być można zeskoczyć na... Zrobię na dół. A później będę już jechał do... Wiadomo, że pierwszy zaczyna taką luzę. Zaczynasz, a to się później zmienia w momencie, kiedy dostanę już nitro. O Jezus. I dzięki. Bo tam można zeskakiwać tam na dół. To jest jeden taki skrócik, który też wykorzystuję. A jednak nie można tutaj zeskakiwać. No to nie, to nie ten etap, nie ten etap gry.
Units monitoring. We're receiving numerous calls from the public about dangerous drivers.
No musiał, nie?
They were last reported northbound on Chancellor Way. Available units to clear and start up.
You got any more info on that?
If you can stand by for vehicle description, we got no make or model at this time.
O kurde, wypchnął mnie pod kontroli.
Yeah, I'll take that one. I'm heading over there now.
Wszystkie samochody się ślizgają jak na dupie. To powoli się przejąć, jak ona wściekle. Ha! No i wszyscy pojechali w jednym. O, to kurczę, a co zaciskam shift, a ja nie mam nitra.
Come on, dawaj, dawaj milutki, jedziesz! I teraz mnie dopiero zobaczyli, nie? Mimo że już się wcześniej już mnie...
Go ahead, reference those code 6 parties.
Ja mam pościg, a to poziom będzie dość łatwy do zgubienia.
I'm right behind him. Code 3 chase.
Jest tu?
Yeah, I got my hands full here.
Tu?
I'm gonna need a hand with these racers.
10-4, Bravo 26.
Oni się będą blokowali teraz, nie?
I've got ground units clearing up and en route.
Zasrane boty. Kurna! No! Kurde. Dobra. Manewr, który nazywam blokowaniem botów. Tylko że go tak często go nazywam, bo jest skuteczny przeciwko nim.
I'm close by. I'll cover that call.
Bardzo skuteczny. Samochody Wiktoria, jak ktoś nie wiedział.
All right, let's get in front of him and run a block. All units, don't let him by you.
Wtedy wykonuję taki manewr. Jadę powoli. Boty myślę, że się przedzieram. Kurde, akurat zdążę wjechać.
He's getting away from me. Dispatch, I need a roadblock started. Get somebody over here. My vehicle's shutting down. Falling back.
Wiedzie w to jak głupi to.
Sierra 10?
Mówiłem.
Yeah, I'm on scene with the chase. Okay, we need to add a 1050 charge to this guy's rap sheet. This guy's useless. I got him.
Zrespi się.
Stand by.
Tam się jeszcze jeden zrespi.
He's not stopping. Still code 3.
Gdzieś to kurde ten nie. 20 minut ponad.
Let's get ready on that quadrant. I lost my visual. All right, close the gap. I'm right behind him.
To się wszystko uderzają, to są te słabsze.
Suspect pulling away. I'm going to try to stay with him.
No to go nie zależy na takiego, bo to jest pierwszy level, nie?
Let's get units set up containment. I lost him.
Members be advised, this suspect was last seen eastbound past Heritage Heights. Supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the suspect.
Bum! Zwiałem.
Consider call still code 6.
Your wins have generated some hype and got the attention of Taz. He's the next Blacklist racer. Guy's nuts and a major heat score, so watch yourself. He's waiting for your call. Later.
Nie, ja teraz podjadę tutaj i tylko jedziemy znowu go potemperować trochę, bo to gotowe mamy.
Tego się tylko trochę ulepszymy i będziemy już powoli kończyć.
Osiągi, silnik mamy, zawieszenie jest, teraz ten nitro, chyba do tego chciałem. Opony mamy i to jest już tyle, potwierdź, tak.
I tu się też pożegnam, więc subskrybujcie.